Karol Bagiński.
Axel Gumkowski.
Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku. Jak Państwo widzą, w dzisiejszym odcinku poruszymy temat basenu. Tylko zdejmiemy to, bo trochę w tym gorąco.
A więc, drodzy Państwo, będzie basen w Łapach, ale czy po raz pierwszy ten temat jest na głównej tablicy naszej gminy?
W zasadzie po raz czwarty. Po raz pierwszy pojawił się już tak dawno temu, że nawet nasi rodzice tego nie pamiętają. Zbierano wtedy pieniądze w szkołach na basen w Łapach. Przejdźmy dalej, to jest prehistoria. Rok 2010. Pan Roman Czepe zyskuje 9 milionów dotacji, z czego 9 milionów mu brakuje, całość koło 18 milionów. Dlaczego nie mamy tego basenu?
Zacznijmy od tego, że to był basen 25-metrowy, 8 torów, pełnowymiarowy basen z dodatkowymi saunami i innymi tam atrakcjami. Dlaczego nie ma? Już tłumaczę, po prostu przyszła kolejna kadencja rządu innego burmistrza i po prostu anulowano przetarg.
Czyli pan Wiktor Brzosko rezygnuje z basenu, bo to właśnie o nim mowa, czyli nasze Podlasie rezygnuje z basenu po raz pierwszy. Przejdźmy do drugiego razu, gdy nasze Podlasie rezygnuje z basenu w Łapach. Rok 2017. Pani Urszula Jabłońska zyskuje 3,5 miliona dotacji na basen. Całość kosztów około 6,7, jak szacowali. Z przetargów wyszło więcej, około 10 milionów. Najniższa oferta 9 900. Co się stało z tym basenem?
Tutaj tylko wspomnę, że to już jest mniejszy basen, bo to jest delfinek, tak zwany rządowy mniejszy basen, dużo mniejszy od tamtego. Co się stało z basenem? Już mówię. Był ogłoszony jeszcze jeden przetarg, kwoty też nie pasowały, było za duże. No i przyszła kolejna kadencja, przepraszam. Kolejny burmistrz i
Rezygnujemy. A kolejny burmistrz, czyli pan Krzysztof Gołaszewski, nasz aktualny włodarz, rezygnuje z basenu w Łapach zaraz na początku swojej kadencji po raz drugi nasze Podlasie.
Po prostu anuluje przetarg.
Tak, więc nasze Podlasie rezygnuje z basenu w Łapach po raz drugi. Podejście naszego Podlasia do basenu w Łapach numer 3. Rok bieżący.
I teraz robi się fajna pompa, bo patrzymy, profile społecznościowe krzyczą, że będzie basen w Łapach. Strona gminna krzyczy, będzie basen w Łapach. Dostaliśmy 5 milionów dofinansowania.
5 milionów dofinansowania. Ostatni przetarg na basen to było 10 milionów. Na ostatnim spotkaniu z mieszkańcami, jak zasugerowaliśmy burmistrzowi, że basen może kosztować 13-14, spuentował to zdaniem oby tylko tyle. Więc załóżmy optymistycznie, że 14. Brakuje nam 9 milionów. Bańkę dorzuci PFRON, bańkę dorzuci województwo. Brakuje nam pewnie realnie około 7 milionów, czyli w zasadzie dwuletni budżet gminy Łapy na inwestycje. Jak chcemy to finansować w takim razie?
No, burmistrz powiedział, że to jest inwestycja trzyletnia, więc można to rozbić na 3 lata.
Tak, jako środki własne gminy uznać kredyt, więc po prostu po 2 miliony rocznie będziemy sobie spokojnie zadłużać gminę na koszt basenu.
Dlatego też właśnie wcale nie jestem pewny, czy to, że burmistrz odtrąbił sukces, zameldował wykonanie zadania, jak to sam napisał, na ten basen. Naprawdę poczekajmy, aż ten basen stanie, bo to, jak Państwo widzą, jest już czwarty basen w Łapach. Dlatego też z pewną dozą niepewności i braku zaufania podchodzimy do tego basenu.
I tutaj warto jeszcze dotłumaczyć, bo dużo spekulacji się pojawia. To jest nadal ten sam basen, co pani Urszula tutaj projektowała. Przy gimnazjum ma powstać delfinek. Jest to mniejszy basen, bardziej do nauki pływania niż to nie jest pełnowymiarowy 25-metrowy basen. Więc to naprawdę ten większy już na pewno nas nie stać jako gminę.
To myślę, że możemy o nim zapomnieć permanentnie. Jedyne, na co nas, właściwie nas nie stać, ale no, możemy się zadłużyć i to wybudować, no to jest ten delfinek właśnie do nauki pływania i jakiejś drobnej rekreacji. I teraz mała ciekawostka o naszych kochanych radnych niezależnych. Otóż wszyscy radni odtrąbili sukces, mamy basen, ale co w zasadzie mówili o basenie podczas ostatniej kadencji, gdy jeszcze byli w opozycji?
I tutaj można wejść sobie poczytać trochę o tym, że to lepiej prawdziwy basen niż że takie małe coś po prostu budujemy.
To więc naszym radnym znowu się troszkę o 180 stopni zmieniło.
No chyba że podczas sesji stwierdzą, że jednak oni takiego nie chcą i będą popierać swoje zdanie sprzed 3 lat.
Nie. Radni niezależni grzecznie poprą burmistrza, tak jak zawsze to czynią. Zresztą nasze Podlasie również. To na tyle w temacie basenu. Dziękujemy Państwu za oglądanie i zapraszamy do kolejnych odcinków.